Śmierć noworodka w Opatowie. Znaleziono zakrwawioną dwudziestolatkę. Policja ustala okoliczności śmierci noworodka w Opatowie w województwie świętokrzyskim. Matką dziecka jest dwudziestolatka, która potajemnie urodziła w swoim domu. Młoda kobieta trafiła do szpitala. Do tragedii w Opatowie doszło w poniedziałek wielkanocny. Jak poinformowało Radio Ostrowiec, ratownicy medyczni zostali wezwani do rodzącej w domu dwudziestolatki. Na miejscu zastali zakrwawioną młodą kobietę z odciętą pępowiną. Ciało noworodka miało zostać znalezione po poszukiwaniach na terenie gospodarstwa. Opatów. Śmierć noworodka. Dwudziestolatka miała ukrywać ciążę. Sta. Sierżant Monika Żurek z Komendy Policji w Opatowie potwierdziła we wtorek, że ustalenia w tej sprawie prowadzi policja pod nadzorem prokuratury. Ze względu na charakter zdarzenia nie udziela bliższych informacji. Zwłoki noworodka zostały zabezpieczone do badań sekcyjnych. Dwudziestolatka z krwotokiem została przewieziona do szpitala w Opatowie. Według ojca młodej kobiety rodzina nie miała pojęcia, że jest ona w ciąży. Jeśli doświadczasz problemów emocjonalnych, potrzebujesz porady lub wsparcia, tutaj znajdziesz numery telefonów zaufania do organizacji oferujących pomoc w kryzysie psychicznym. W sytuacji bezpośredniego zagrożenia życia zadzwoń na sto dwanaście. Czarna seria wypadków na Mazowszu. Mężczyzna przeżył, kobieta zginęła. Czarna seria wypadków w Wielkanoc. W lany poniedziałek doszło aż do trzech zdarzeń z udziałem motocykli. Nie przeżyła jedna z pasażerek. Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie poinformowała o wypadku z udziałem motocyklisty na granicy Śródmieścia i Mokotowa. Do zdarzenia doszło w poniedziałek przed godziną dwudziestą na ulicy Batorego, przy Alei Niepodległości. Wypadki motocyklistów na Mazowszu. Tragiczny bilans. Motocyklista ma wiele złamań, dlatego po przeprowadzeniu medycznych czynności ratunkowych kierownik zespołu ratownictwa medycznego zdecydował o konieczności przewiezienia pacjenta do szpitala celem dalszej hospitalizacji, przekazano na profilu Meditrans.
To niestety nie koniec podobnych zdarzeń na Mazowszu. W lany poniedziałek około godziny czternastej trzydzieści służby otrzymały zgłoszenie o wypadku z udziałem motocyklisty w Nadarzynie. Policja wstępnie ustaliła, że przyczyną mogła być usterka jednośladu. Prawdopodobnie w wyniku awarii pojazd się przewrócił. Podróżowały nim dwie osoby, pasażerka śmigłowcem lotniczego pogotowia ratowniczego została przetransportowana do szpitala, kierującemu nic się nie stało, był trzeźwy, przekazała portalowi tywynwarszawa kropka p l Barbara Szczerba z Wydziału Prasowego Komendy Stołecznej Policji. Do tragedii doszło z kolei około godzina piętnastej trzydzieści w Górze Kalwarii. Jadący motocyklem na drodze krajowej numer pięćdziesiąt mężczyzna stracił panowanie nad pojazdem i się przewrócił. Jadąca z nim kobieta została ranna. Mimo reanimacji zmarła, poinformowała Barbara Szczerba, cytowana przez Super Express. Kierowca był trzeźwy. Sprawę bada policja pod nadzorem prokuratura.